Nie wchodź w pętlę. Zaczęło się od pendrive'a. Leżał na podłodze w czytelni. Mały, czarny, bez żadnych oznaczeń. Odruchowo zgarnąłem go do plecaka z myślą, że ktoś zapomniał. Oddam do biura rzeczy znalezionych później. Ale zanim to zrobiłem, sprawdziłem, co jest w środku. Jeden folder. Dla ciebie. Jeden plik. Mój pokój. Odpaliłem. Wideo pokazywało mój pokój. Ujęcie jak z kamery bezpieczeństwa, z rogu sufitu. Nie widziałem żadnej kamery, nigdy nie instalowałem czegokolwiek. Obraz był ziarnisty, ale wyraźny. Widziałem siebie. Siedziałem przy biurku, tak jak teraz. Te same ubrania, ten sam kubek z napisem, żeby mi się chciało. Wszystko identyczne, tylko że to nie był mój dzisiejszy dzień. Nie pamiętałem tego. Na nagraniu spojrzałem w kamerę prosto, długo i nagle obraz się zatrzymał, jakby ktoś wcisnął pauzę. Zignorowałem to, zrzuciłem plik na pulpit, zamknąłem laptopa, ale potem zacząłem robić dokładnie to, co widziałem na nagraniu. Ta sama herbata, ten sam gest poprawienia koszulki, ten sam moment spojrzenia w pusty róg sufitu. To nie było przypadkowe. Następnego dnia na pendrive pojawił się nowy plik. Pokój podłoga 2. Nie dodawałem go, nie kopiowałem niczego, a jednak był. Na nagraniu znów siedziałem przy biurku, ale za oknem było już ciemno. Patrzyłem się w ekran, nie mrugałem, nie oddychałem. Po chwili coś weszło w kadr. Tylko cień. Poruszył się za mną. Ja nie zareagowałem. Obraz się rozmył. Po kilku dniach przestałem wychodzić z mieszkania. Zasłoniłem okna, wyłączyłem Wi-Fi, ale pliki pojawiały się dalej. Każdy miał datę kolejnego dnia. W pliku pokój podłoga 5 patrzę w kamerę i mówię: jeśli to oglądasz, to znaczy, że wszedłeś już w pętlę. Nie próbuj jej zatrzymać, bo wtedy przyjdzie ten drugi. Ten drugi? W pokój podłoga 6 obraz był rozmyty, ale sylwetka siedząca przy biurku nie była mną. Zbyt wysokie czoło, zbyt wąskie usta. Jakby ktoś próbował mnie narysować z pamięci, ale nie do końca pamiętał, jak wyglądam. I to coś uśmiechało się cały czas. Dziś rano w folderze pojawił się nowy plik. Pokój podłoga 7. Otworzyłem. Pokazuje dokładnie to, co teraz robię. Jak piszę, jak oddycham, jak patrzę w ekran. Ale pod koniec nagrania kamera przesuwa się, pokazuje coś za mną. Coś, czego nie chcę widzieć. Nie spojrzałem jeszcze, czy coś tam jest.
Ostatnie linijki tego pliku nie były w obrazie, były w dźwięku. Słychać, jak ja sam mówię, to się nie skończy, dopóki ktoś inny nie znajdzie pendrive'a. A skoro to oglądasz, to znaczy, że już go masz.